Ogólnie byk z brązu to zdecydowanie jedna z najokrutniejszych metod tortur. Według legend ta przerażająca tortura powstała w VI wieku przed naszą erą w sycylijskim mieście Agrigento. Miało to miejsce w czasach, gdy miasto było pod władzą tyrana o imieniu Falaris. To ponoć właśnie on swego czasu miał stosować tę torturę. Jednak na czym ona właściwie polegała? Otóż byk z brązu to tortura polegająca dosłownie na upieczeniu ofiary żywcem. Był to naturalnej wielkości posąg byka wykonany ze stopu miedzi z cyną. Był pusty w środku, zaś na brzuchu miał otwór, przez który do jego wnętrza mógł wejść człowiek. Skazańca siłą wrzucano do środka i zamykano drzwiczki. Następnie kat rozpalał ogień pod brzuchem byka. Metal nagrzewał się dość szybko, więc temperatura wewnątrz posągu osiągała niezwykle wysoki poziom. Ofiara tortury była nie tylko wręcz gotowana żywcem, ale również jej skóra z czasem zaczynała się topić i przylepiać się do wewnętrznej części byka. Jak nie trudno się domyślić, zamknięci tam ludzie z bólu darli się w niebogłosy, zaś dźwięk ich lamentu przechodził przez specjalnie skonstruowany w tym celu modulator, umieszczony w głowie byka. Miało to powodować, że ich zniekształcone wrzaski przypominały potworny ryk zwierzęcia. Twórcą tego potwornego narzędzia był Perilus, konstruktor z Aten, który zapewne chcąc przypodobać się Faralisowi, podarował mu spiżowego byka. Jednak pewnego razu nieco zaszedł mu za skórę i wtedy właśnie tyran zaproponował mu, by sam wszedł do środka i zaprezentował, jak działa ów modulator głosu. Nie podejrzewający niczego konstruktor spełnił tę prośbę. Wówczas władca rozkazał swoim sługom zamknąć drzwiczki i podłożyć ogień. Tak więc Perilus miał okazję na własnej skórze wypróbować swój wynalazek. Znajdziemy jeszcze kilka innych wzmianek o egzekucjach wykonywanych za pomocą spiżowego byka. Ponoć święty Eustachy z rozkazu cesarza został spalony wraz z żoną i dziećmi w spiżowym byku lub wole. Miała być to dla niego kara za przyjęcie chrześcijaństwa. Taki sam los miał spotkać Pelagię z Tarsu, legendarną męczenniczkę za wiarę, żyjącą rzekomo w czasach Dioklecjana. Przyjmuje się jednak, że obie te historie są nieprawdziwe. Nie znaleziono dotąd żadnych udokumentowanych przypadków stosowania tej tortury.
Niektórzy twierdzą, że to tylko legendy służące do zastraszania.